Mentzen, Trzaskowski i Sikorski przy jednym stoliku? Zamiast zrobić awanturę, trzej panowie spokojnie wypili razem piwo i tym jednym ruchem Mentzen zrobił ogromną przysługę Nawrockiemu. Jakim cudem? Już wam tłumaczę. Ale zacznijmy od początku. Wczoraj Sławomir Mentzen naprawdę ostro przepytywał Rafała Trzaskowskiego podczas debaty, którą w szczytowym momencie oglądało ponad sześćset tysięcy osób na YouTubie. To absolutny rekord. Po gorącej wymianie zdań wydarzyło się coś niespodziewanego. Mentzen, Trzaskowski i Sikorski usiedli razem przy piwie. I nagle prawicowi wyborcy się zagotowali. Jak Mentzen mógł usiąść przy jednym stole z Trzaskowskim, który przez całą kampanię go krytykował i obrażał? Jak mógł pić piwo z Sikorskim, który stale zarzuca Mentzenowi prorosyjskie poglądy? Ale spokojnie, prawicowi wyborcy nigdy nie zagłosują na Rafała Trzaskowskiego. To jasne jak słońce. Natomiast wyborcy lewicowi właśnie przeżywają potężny szok. Ich kandydat, który miał być opozycją dla prawicy, siedzi sobie z jej liderem jak ze starym kumplem. To dla nich kompletnie nie do przyjęcia. I właśnie tu jest klucz. Lewicowi wyborcy zaczynają mieć poważne wątpliwości, czy warto dalej wspierać Trzaskowskiego. Część z nich na pewno odda swoje głosy Nawrockiemu. Czy Mentzen zrobił to celowo? Oczywiście, że tak. To było przemyślane, to była przemyślana akcja. Polityczny szach mat, który może zmienić absolutnie wszystko. Polityka to gra strategiczna, a Mentzen właśnie wykonał ruch, który całkowicie zmienia układ sił. Myślicie, że on tego nie przemyślał? Oczywiście, że to przemyślał. Bo Mentzen myśli długofalowo, a nie tylko tu i teraz, kiedy zostały zrobione zdjęcia i został nagrany film, że on pije piwo z Trzaskowskim i z Sikorskim. I wiedział doskonale, że prawicowy elektorat będzie oburzony. Zdawał sobie z tego sprawę doskonale, ale przekalkulował, że lewicowy elektorat, gdy to zobaczy, nigdy w życiu nie poprze Trzaskowskiego, który wraz z nimi chodził na marsze L G B T, a teraz nagle siedzi z Mentzenem i pije piwo, jak jego najlepszy kumpel. Więc Mentzen miał przemyślany ruch. Tym ruchem pomógł Nawrockiemu może nie tyle, co zdobyć głosy prawicowego elektoratu, Ale żeby Trzaskowski stracił... A ty co o tym myślisz? Co myślisz o ruchu Mentzena? Czy stracił w twoich oczach? Czy jednak po zimnej kalkulacji zrobił świetny ruch, który pomoże Nawrockiemu wygrać wybory? Zapraszam do dyskusji.